Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, naszym gościem jest profesor Wojciech Młynarski, kierownik Kliniki Pediatrii, Onkologii i Hematologii, Uniwersytet Medyczny. Panie profesorze, można by powiedzieć, że wielki dzień wczoraj dla pacjentów, dla rodziców, dla medyków.
Tak, wczoraj odbyło się oficjalne otwarcie w nowej lokalizacji, czyli przy Pomorskiej, Kliniki Pediatrii, Onkologii i Hematologii Dziecięcej. To jest ośrodek bardzo nowoczesny w tej chwili. My to nazywamy, że jest to tak zwane 14. piętro. 14. piętro dużego budynku CKD. I na tym 14. piętrze zlokalizowane są aż 4 oddziały tej kliniki. Są to oddziały onkologii i hematologii dzieci młodszych, starszych, oddział dzienny i oddział transplantacji szpiku kostnego i terapii komórkowych. Tego ostatniego oddziału jeszcze w województwie łódzkim nie było.
Onkologia dziecięca kojarzona jest ze szpitalem przy Spornej, mimo że sam szpital nie jest już przy Spornej, ta nazwa po prostu się bardzo utrwaliła. To jak to teraz będzie? Szpital przy Spornej, przy Czechosłowackiej?
A co więcej, nawet pewnie nie przy Czechosłowackiej, tylko przy Pomorskiej.
Przy Pomorskiej, bo to są z dwóch stron, tak.
To już bardzo, bardzo skomplikowane nazwa będzie. No niestety nie jesteśmy już na Spornej, ani przy Spornej, ani na Pankiewicza, czyli cała onkologia i hematologia dziecięca została przeniesiona do dużego budynku CKD. Przede wszystkim dlatego, że w szpitalu na Spornej przestrzeń jest bardzo ograniczona. To znaczy, że jeśli my chcemy wprowadzić coś nowego, czyli na przykład taki oddział transplantacji szpiku, to po prostu fizycznie nie ma tam miejsca. Ten szpital na Spornej to lata 50. Wtedy nie myślano nawet o tym, że będzie można dzieci z chorobami nowotworowymi wyleczać. W latach 50. wyleczało się około 10-15% dzieci z chorobą nowotworową. Teraz wyleczalność dzieci z białaczkami to 95%, a wyleczalność dzieci wszystkich z różnymi chorobami nowotworowymi to 85%. To bardzo dużo, ale do tego, żeby leczyć te dzieci bardzo skutecznie, potrzebujemy innych przestrzeni, innych oddziałów i te nowe oddziały znalazły się w CKD.
To był też bardzo długi proces. Jak udało się sprawić, panie profesorze, że ta wyleczalność w Polsce jest nawet wyższa niż średnia europejska?
To też jest długi proces. O co chodziło? Rozpoczęliśmy Takie naprawdę bardzo intensywne w integrację całego środowiska onkologów dziecięcych na początku tego wieku, tak? Czyli będzie to już 25 lat temu. Pierwszy szef towarzystwa, profesor Jerzy Kowalczyk, próbował zintegrować środowisko i to się mu udało. I od tego czasu stopniowo, rok po roku, ten postęp w leczeniu onkologicznym u dzieci jest obserwowany, a w 2016 roku, myślę, że to też bardzo ważna data, powstały centralne laboratoria molekularne, które pozwalają diagnozować choroby nowotworowe u dzieci bardzo precyzyjnie, tak precyzyjnie, że praktycznie możemy powiedzieć, że każde dziecko ma swoją własną chorobę i my próbujemy dopasować tę terapię dla konkretnego dziecka.
I to robią właśnie łódzcy medycy.
Tak, między innymi, albo pierwszy ośrodek, który powstał, jeśli chodzi o badania molekularne, to ośrodek w Łodzi. Teraz mamy 4 takie ośrodki, ale one dedykowane są konkretnym nowotworom, czyli na przykład Łódź dalej pozostaje tym ośrodkiem głównym dotyczącym na przykład diagnostyki białaczek, chłoniaków, guzów litych. W przypadku guzów mózgu jest to Warszawa i tak dalej, i tak dalej. Podzieliliśmy trochę te działania, żeby nie wszystko było w jednym miejscu ze względu na bezpieczeństwo chociażby, tak? Więc mamy...
Przez jakiś czas wszystkie próbki przyjeżdżały z całego kraju właśnie do Łodzi i można powiedzieć, że lekarze terapię szyją na miarę, tak, do każdego dziecka.
Cały czas tak jest. Cały czas tak jest. <laughs>
Panie profesorze, ale ja jeszcze pamiętam taki czas, kiedy to właśnie polscy medycy, pan między innymi, opracowywali standardy postępowania w leczeniu onkologicznym dzieci dla całej Europy.
Tak, te standardy weszły w życie kilka lat temu i one obowiązują w całej Europie. Postęp nie tylko widzimy w Polsce, ale oczywiście w całej Europie i te standardy dalej obowiązują. One się za dużo nie zmieniły. Oczywiście nowe technologie się pojawiły, ale one zostały implementowane do tych standardów. I tak jak pani redaktor mówiła, dalej ta diagnostyka molekularna, na przykład białaczek, i tak musi się odbywać w Łodzi centralnie. My oceniamy również w trakcie leczenia, jak to leczenie przebiega, również za pomocą badań molekularnych, tak aby wiedzieć, czy na przykład u niektórych pacjentów nie zmienić terapii. I to się odbywa w laboratoriach, które zostały wyposażone przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy na początku, w roku 2016. Od tego czasu po raz kolejny WOŚP gra, chociażby w tym roku, jak Państwo wiecie, dla onkologii. I teraz ten sprzęt, który potrzebujemy, nowoczesny, jeszcze bardziej nowoczesny, znowu trafi do onkologii, hematologii dziecięcej.
W tym tygodniu coś przyjechało.
Czyli mogę powiedzieć tak, tak, w tym tygodniu przyjechał na przykład aparat do znieczuleń w środowisku rezonansu magnetycznego. W tamtym tygodniu przyjechały aparaty USG, nie tylko do Łodzi oczywiście, ale do wszystkich ośrodków w Polsce. Czekamy na rezonansy magnetyczne, które też musimy często wymieniać albo upgrade'ować software, czyli oprogramowanie, które jest potrzebne, bo musi być dedykowane dla onkologii dziecięcej. Tych elementów takich bardzo potrzebnych i nowoczesnych jest wiele, tak aby te dzieci leczyć jak najlepiej. W tej chwili, w tym roku myślimy o tym, że potrzeba jest wsparcia leczenia zabiegowego i kupujemy sprzęt, znaczy kupujemy jako partnerzy WOŚP-u w tej chwili, czyli Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy kupuje sprzęt dla oddziałów neurochirurgii, ortopedii czy chirurgii dziecięcej, aby tam również była możliwość leczenia na najwyższym możliwym poziomie.
Panie profesorze, chcecie stworzyć najlepszy w Polsce ośrodek onkologiczny i hematologiczny dla dzieci. Czy jeszcze czegoś brakuje, by takim ośrodkiem się stał?
Myślę, że nie można powiedzieć, że to będzie najlepszy ośrodek, ale na pewno jedyny tak wyposażony w tej chwili, bo mam nadzieję, że w przeciągu roku będziemy mieli prawie wszystko, jeśli chodzi o leczenie dzieci na miejscu, w tym jednym miejscu na 14. piętrze, korzystając z diagnostyki obrazowej, izotopowej, również znajdującej się na miejscu, jak również radioterapii, która będzie się znajdowała na terenie CKD, czyli mniej niż rok, a będziemy mieli jedyny ośrodek, który będzie tak wyposażony, jeśli chodzi o onkologię dziecięcą. My cały czas będziemy potrzebowali czegoś innego.
CKD to w zasadzie chyba najnowocześniejszy w tej chwili ośrodek, na którego złożyło się wiele szpitali łódzkich, które przeprowadziły się tam. I przed wejściem do studia pan profesor mi jeszcze powiedział, że no z tamtego rezonansu nie bardzo mogą korzystać, bo już za stary.
<laughs> No niestety tak jest. My również potrzebujemy, jeśli chodzi o diagnostykę obrazową, też dobrego, nowoczesnego sprzętu, w który jest wyposażony również dedykowany dla onkologii software, czyli oprogramowanie. To ostatecznie powoduje, że jesteśmy w stanie bardzo precyzyjnie zidentyfikować chorobę nowotworową i ją skutecznie leczyć.
Czy to już pewne? WOŚP kupi nowy rezonans dla 14 piętra?
Myślę, że mogę to odkryć, <laughs> tą niespodziankę. Tak, będzie kupiony rezonans magnetyczny między innymi dla 14 piętra. Oczywiście to nie tylko onkologia dziecięca będzie korzystała z tego rezonansu, ale przede wszystkim będzie dedykowany dzieciom.
I jeszcze powstaje radioterapia w CKD i wtedy będzie już komplet, tak?
Tak, jedyne, czego nie będzie, ale tego niestety nie ma póki co jeszcze w Polsce, to bardzo specyficzna radioterapia zwana protonoterapią.
I ona będzie w Łodzi?
Nie, jej na razie nie ma w ogóle w Polsce dla dzieci. Żeby przeprowadzić taką radioterapię ultranowoczesną w znieczuleniu ogólnym, możemy przeprowadzić ją tylko w krajach tutaj partnerskich, czyli na przykład w Czechach albo w Niemczech. Część dzieci właśnie wymaga takiej radioterapii i my wtedy dzieci wysyłamy na taką radioterapię do tych ośrodków we współpracujących z Onkologią Dziecięcą Polską. Mam nadzieję, że za kilka lat będziemy mieli również protonoterapię dedykowaną dla dzieci.
A jakieś rozmowy, panie profesorze, czy na razie to takie marzenia pana?
Może w Polsce, może w Łodzi, może w Warszawie. Znaczy moim marzeniem jest, żeby mieć jak najmniej pracy, tak? Żeby jednak udało się wyleczyć 100% dzieci z chorobą nowotworową. Na razie nam się niestety nie udaje, ale naprawdę pracujemy.
Coraz bliżej. Na koniec jeszcze chciałam zapytać, ilu macie pacjentów, panie profesorze, ile dzieci zapada na choroby onkologiczne?
W Polsce zachorowuje około 1200 dzieci rocznie. W tej chwili nawet trochę więcej, dlatego że również widzimy, że ponieważ w Polsce pojawiły się rodziny z Ukrainy, to jest prawie 500 tysięcy dzieci ukraińskich w Polsce. To powoduje, że widzimy, że również te dzieci, które tutaj przyjechały uciekając przed wojną, nagle mają postawione rozpoznanie choroby nowotworowej, której wcześniej nie miały i są leczone w Polsce. Także myślę, że to będzie nawet do około 1300 rozpoznań rocznie w całej Polsce.
Pięknie dziękuję. Profesor Wojciech Młynarski, kierownik Kliniki Pediatrii, Onkologii i Hematologii, również prezes Polskiego Towarzystwa Onkologii i Hematologii Dziecięcej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.